Nie tak miało wyglądać pożegnanie reprezentantów Polski z tą szatnią w ostatnim meczu 2021 roku. Biało-czerwoni przegrali z Węgrami 1-2, a to oznacza, że nie będą rozstawieni w walce o mundial w barażach do Mistrzostw Świata. Oczywiście po spotkaniu na PG Narodowym posypała się krytyka na głowę selekcjonera, a także na głowy zawodników z Robertem Lewandowskim na czele, ale dziś nie o powodach tamtej porażki i jak ona się przytrafiła. Robimy krok do przodu i porozmawiamy sobie o tym, co czeka kadrę w marcu, czyli o drodze do Kataru, o barażach, które już za kilka miesięcy. Tak jak wspomniałem, powodów porażki z Węgrami było mnóstwo, ale można je spiąć bardzo łatwo jedną klamrą. Decyzje, decyzje, decyzje. Między innymi o tym, aby odpuścić w tym spotkaniu i nie wystawić w podstawowej jedenastce panów, którzy są za moimi plecami, czyli Lewandowskiego, Krychowiaka, Glika i Zielińskiego. Oczywiście było mnóstwo zamieszania wokół Paulo Sousy, wokół Roberta Lewandowskiego. Dlaczego wspólnie z selekcjonerem zdecydowali odpuścić się, to trudniejsze oczywiście w teorii, ale również, jak się okazało, w praktyce spotkanie z Węgrami. Była krytyka, były oskarżenia, były wreszcie oświadczenia, ale tak jak mówię, dzisiaj skupiamy się już na tym, co przed nami, na tym, co będziemy mieli w przyszłości, czyli w marcu 2022, kiedy zostaną rozegrane baraże. Ale zanim one, no to oczywiście musimy się dowiedzieć o tym, kto będzie rywalem reprezentacji Polski w tej trudniejszej, bo nierozstawionej ścieżce na mundial w Katarze. Losowanie już w piątek, zatem dlatego też chcę Wam nakreślić te wszystkie zasady, jak to będzie wyglądało w marcu. Być może nie jesteście tego do końca świadomi, nie do końca te wszystkie zasady do tej pory przyswoiliście i zrozumieliście. Zatem, tak jak wspomniałem, baraże 24 i 25 marca to będzie jeden z półfinałów, a 28 i 20 lub 29 marca to będzie finał. O co chodzi z tym półfinałem i finałem? Mamy w barażach 12 drużyn. 6 z nich są rozstawione, a 6 drużyn jest nierozstawionych. My jesteśmy w tej gorszej, tak można powiedzieć, szóstce. I w piątek powstaną oczywiście pary półfinałowe, ale jednocześnie zostaną również wyznaczone 3 ścieżki finałowe po jednym meczu. Więc będziemy mieli po prostu 3 ścieżki. 2 półfinały, 2 półfinały, 2 półfinały, a na końcu 3 finały. Każda z tych ścieżek to jest po jednym półfinale i po jednym finale. Nie ma systemu mecz i Rewanż. Mam nadzieję, że to było jasne. Tutaj jeszcze oczywiście warto wspomnieć o tym, na kogo biało-czerwoni mogą wpaść i dlaczego to rozstawienie było tak ważne. Po meczach eliminacji Mistrzostw Świata w grupach stworzono taką tabelę drugich miejsc, bo oczywiście pierwsze z tych 10 grup kwalifikowały się bezpośrednio na przyszłoroczny mundial i według tej klasyfikacji drugich miejsc zdecydowano o tym, kto będzie rozstawiony, a kto nie. Ostatecznie Polska zajęła w tejże klasyfikacji 8. miejsce. Remis z Węgrami dawałby jej na pewno pozycję w tej najlepszej rozstawionej szóstce. I tak mieliśmy klasyfikację tych 10 miejsc, a dwa kolejne spoty zajęły Austria i Czechy, które okazały się najlepszymi drużynami w Lidze Narodów, które nie zakwalifikowały się bezpośrednio na mundial lub nie zajęły drugich miejsc w grupach. No i tak mamy właśnie te dwa koszyki, powiedzmy, rozstawionych i nierozstawionych drużyn, a tych lepszych, czyli w potencjalnych już rywalach biało-czerwonych w półfinale jest Portugalia, Szkocja, Włochy, Rosja, Szwecja i Walia. Tak to wygląda i warto zaznaczyć jeszcze jedną rzecz, że to pierwsze i jedyne spotkanie półfinałowe, to podkreślam, zostanie rozegrane niestety na wyjeździe, a wiemy doskonale, jak przynajmniej do tego meczu z Węgrami Polacy świetnie czuli się na Stadionie Narodowym tutaj w Warszawie. To była nasza twierdza, która niestety legła w nieodpowiednim momencie. Słuchajcie, analizuję sobie tę listę drużyn sześciu rozstawionych. Oczywiście jest Portugalia i są Włochy, których absolutnie się w tej stawce nie spodziewaliśmy i to odpowiednio zawiesza wyżej poprzeczkę, bo przypomnijmy, że Włosi to świeżo upieczeni mistrzowie Europy, a Portugalczycy wygrali to trofeum 4 lata wcześniej. Pamiętamy przecież ćwierćfinał biało-czerwonych i przegrane rzuty karne z tą drużyną. No, na kogo możemy tutaj wpaść i mieć nadzieję na awans do finału? Poza Włochami i Portugalią teoretycznie nie są to drużyny super wielkie, super ciężkie, ale powiedziałbym też inaczej. Też są drużyny, które bardzo nam nie leżą. Oczywiście, tak jak wspomniałem, Portugalia i Włochy ciężary na samym wstępie i wydaje się, że tylko cud wtedy spowoduje lub jakaś hiperforma i hiperplan stworzony przez Paulo Sousa, abyśmy te drużyny wyeliminowali, choć potrafiliśmy w ostatnich latach z nimi z nimi chociażby remisować. W przypadku jednego półfinału można w ten sposób doprowadzić do serii jedenastek. Być może wreszcie odczarować ten 2016 rok, powtórzone rzuty karne, o które przecież prosili polscy kibice. Ale tak poważnie, poza tymi dwoma potęgami europejskimi, jeśli chodzi o futbol, no to jest Szwecja. Szwecja absolutnie nam nie leży. Drużyna, z którą graliśmy bardzo wiele razy, bo 28 aż spotkań w historii. Szwecja versus Polska. No i ten bilans, szczerze mówiąc, nie jest zbyt pozytywny. Właściwie no już od wielu, wielu lat, od ponad 3 dekad nie potrafimy z reprezentacją Szwecji wygrać, a już zupełnie wygrać meczu o stawkę. 6 ostatnich spotkań to są porażki. Trzeba się cofnąć aż do 1974 roku, kiedy wygraliśmy mecz, który coś znaczył. Mowa oczywiście o Mistrzostwach Świata. I tak zastanawiam się, kiedy ostatnio Paulo Sousa mówił w wywiadzie, że marzy mu się takie wymarzone drużyny dwie, na które chciałby wpaść w barażach, wymienił Szkocję i Szwecję, bo chce się im zrewanżować. I znów w natłoku tych różnych w ostatnich kilku dniach dziwnych wypowiedzi Sousy, chociażby na konferencji po meczu z Węgrami, czy on do końca myśli trzeźwo, czy on do końca mówi to, co powinien po jakiejś dogłębnej analizie, bo wydaje mi się, że Szwecja to nie jest akurat rywal najłatwiejszy. Ja rozumiem chęć rewanżu po Euro 2020, gdzie w grupie oczywiście z tym zespołem przegraliśmy mecz o życie w Sankt Petersburgu i wyjście z grupy, ale tak jak mówiłem, 6 ostatnich spotkań przegranych, ekstremalnie ta drużyna nam nie leży i patrząc czysto statystycznie, wydaje mi się, że prędzej będziemy świadkami drugiego potopu szwedzkiego niż zwycięstwa z tą drużyną, ze Skandynawami, więc ja akurat Szwecji nie chciałbym trafić i szczerze mówiąc, generalnie patrząc na te drużyny, mimo że nie mają tak strasznych, bym powiedział, nazw jak Portugalia czy Włochy, no to bilans dodatni mamy jedynie ze Szkotami i Walijczykami. Plus jest taki, że z całą tą szóstką w miarę regularnie gramy. Tak naprawdę tylko z Walijczykami nie graliśmy gdzieś w ostatniej dekadzie. Ostatnie spotkanie to jest mecz towarzyski w 2009 roku. Ale poza tym Portugalia, Liga Narodów, Szkocja, graliśmy też mecze eliminacyjne, Włochy, Liga Narodów, Rosja. Ostatnio przed Euro graliśmy też mecz towarzyski, Szwecja, wiadomo, Euro 2020 i przegrana w Sankt Petersburgu, o której mówiłem, i Walijczycy.
Taka drużyna, której też można się obawiać, bo jak spoglądałem na ich chociażby mecz z Belgami, w którym oni potrzebowali remisu, żeby zapewnić sobie rozstawienie w barażach, no to wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze i to nie jest, nie bądźcie zmyleni, to nie jest tylko Gareth Bale czy Aaron Ramsey. To jest drużyna bardzo dobrze poukładana, to jest drużyna kompaktowa, to jest drużyna bardzo odważna i waleczna. A jeżeli dołożymy do tego stadion w Cardiff, gdzie będziemy musieli ewentualnie z nimi zagrać, to to spotkanie też będzie ciężkie. Oczywiście, łatwo powiedzieć, nie ma tutaj już drużyn w tej szóstce łatwych. Z każdą będziemy się na pewno musieli mocno bić, ale jeśli ja miałbym wybierać na półfinał, to wydaje mi się, że w tym momencie takim najlepszym rywalem jest reprezentacja Rosji, bo ona rozbita trochę tym Euro 2020, gdzie też przecież była jednym z gospodarzy po zwolnieniu Stanisława Czerczesowa. Tę drużynę należy trochę posprzątać, ona jest w przebudowie, też nie ma takiej mocy rażenia i takich nazwisk, które mogłyby nas przestraszyć nawet na wyjeździe, więc w przeciwieństwie do Paulo Sousy ja bardzo, bardzo chętnie trafiłbym na Rosję, z którą nie gra nam się w ostatnich latach źle, z którą potrafimy grać. Co prawda ostatnio przytrafiają się remisy, pamiętamy też przecież Euro 2012, fazę grupową. Tam też mecz 1-1, piękna bramka Jakuba Błaszczykowskiego tutaj na PG Narodowym, więc wydaje mi się, że to nie byłby najgorszy rywal na półfinał, a później no niech się dzieje co chce, miejmy nadzieję, że uda nam się też wylosować to spotkanie finałowe, jeśli do niego dojdzie, jako gospodarza tutaj na PG Narodowym. Ale tak jak mówię, pierwszy rywal dla mnie to byłby dobry Rosja i Szkocja, o niej też mówił Paulo Sousa, tu się zgodzę, też nie byłaby zła, choć te spotkania w ostatnich latach, chociażby w eliminacjach do Euro, były gdzieś zawsze na styku i w Warszawie 2-2 i na Hampden Park. Pamiętam to spotkanie doskonale, kiedy jeszcze pisałem dla Przeglądu Sportowego 2-2 i ratunek w ostatniej minucie, w ostatniej akcji Roberta Lewandowskiego i przepisywanie całej tej relacji, ale bardzo ważny punkt. Z nimi też gra się nam na styku, z nimi też gra się nam bardzo ciężko, no ale tak jak mówię, patrząc na tę listę, bez względu na kogo nie trafimy, wydaje mi się, że będzie naprawdę trudno i przestrzegałbym w piątek przed hura optymizmem, jeśli właśnie na przykład trafimy na Walię, trafimy na Szkocję, Nawet na Rosję, ale myślę, że takie trio, którego w półfinale należałoby unikać, no to oczywiście jasna sprawa Portugalia, Włochy, no i jednak Szwecja, o której gdzieś Paulo Sousa marzy. Okej, jeśli to miałby być finał, to rozumiem też tą jego myśl, że chciałby się gdzieś zrewanżować, lepiej grać ze Szwecją w finale pewnie niż z Włochami, oby ta ścieżka tak się ułożyła, ale jednak to jest rywal, który bardzo, bardzo nam nie leży. Na koniec jeszcze jeden aspekt ważny w kontekście przyszłorocznych baraży, mianowicie kartki. Pamiętam, mam nadzieję, że wy pamiętacie, w jednym z vlogów poruszałem ten temat, mianowicie fakt, że już druga żółta kartka powoduje, iż piłkarz będzie pauzował w jednym spotkaniu. Między innymi dlatego Paulo Sousa zdecydował się na posadzenie czy odsunięcie Glika od gry w meczu z Węgrami. Między innymi dlatego Grzegorz Krychowiak wykartkował się na to spotkanie ostatnie na PG Narodowym. Ale nagle FIFA posłuchała tej krytyki, jak donoszą zagraniczne media w najbliższych dniach czy też tygodniach ten przepis idiotyczny, trzeba podkreślić, zostanie zmieniony. Mianowicie wszystkie kartki złapane w fazie grupowej eliminacji zostaną anulowane. Mimo wszystko, choć z perspektywy czasu możemy spojrzeć na to, iż Paulo Sousa podjął złą decyzję, ale tutaj trzeba go rozgrzeszyć, no bo nie miał pojęcia o tym, że ten przepis zostanie zmodyfikowany, to mimo wszystko ta zmiana chyba wyszłaby nam na dobre, bo na tę chwilę aż 10 piłkarzy reprezentacji Polski jest zagrożonych pauzą w ewentualnym finale, a wiemy, co będzie działo się z kolei w półfinale. To będzie walka na śmierć i życie, to będzie bardzo ostry mecz, więc mimo wszystko dobrze, że FIFA idzie po rozum do głowy. Okej, to chyba wszystko, jeśli chodzi na ten odcinek. Takie małe podsumowanie jeszcze na koniec dla Was. W piątek losowanie. W piątek poznamy oczywiście naszego rywala w półfinale, a półfinał odbędzie się 24 lub 25 marca. Będziemy też wiedzieć, kto ewentualnie z drugiego półfinału w naszej ścieżce może być naszym rywalem w finale, który odbędzie się 28 lub 29 marca. Rywale w tej pierwszej fazie półfinałowej to rozstawieni Portugalia, Szkocja, Włochy, Rosja, Szwecja lub Walia i ten mecz zostanie rozegrany na wyjeździe. Droga wyboista, droga trudna, reprezentanci Polski, Paulo Sousa, Robert Lewandowski i inni tę drogę sobie jeszcze utrudnili, ale chyba czas powoli o tym wszystkim zapominać. Czas nastawić się dobrze na marzec, zebrać siły, nie tylko te fizyczne, ale także mentalne po tym rozbiciu tutaj z Węgrami. Kto wie, być może ta porażka wpłynie na reprezentantów Polski bardzo mobilizująco i będą chcieli nam wszystkim zawiedzionym coś udowodnić. Oby tak było.
Co, komentujcie, piszcie pod tym filmikiem, na jakiego rywala chcielibyście najbardziej trafić w półfinale, ewentualnie w finale. Zostawiajcie łapki w górę oraz suby, serdecznie Was do tego zapraszamy, bo dużo dobrego będzie się działo na kanale Meczyków w najbliższym czasie. Ja się już z Wami żegnam, czekam z niecierpliwością na piątkowe losowanie. Do zobaczenia.